Dzień dobry, moje drogie panie. Witam Was dzisiaj. Postaram się w miarę szybko nakreślić temat i problem, który się pojawił. No może nie problem, za dużo powiedziane. Zadajecie mi pytania odnośnie płaszczy. Płaszcze są, jak widziałyście, płaszczy było dużo i jeszcze ich tam trochę jest. Natomiast część z Was pyta mnie albo pisze: Pani Justyno, płaszcze fajne, ale ja nie lubię płaszczy, a chciałabym mieć coś w podobnym stylu, coś eleganckiego, ale żebym mogła w tym wyjść do pracy. W miarę, żeby to było ciepłe, żeby to dobrze wyglądało, żeby to było funkcjonalne, a nie tylko, żeby nadawało się na typowo jakieś biznesowe wyjścia, ważne wyjścia, wizyty. Więc mam dla Was propozycję, którą już kilka z Was, pań, bardzo fajnie podchwyciło i są zadowolone. Mam nadzieję, że te panie się gdzieś tam w komentarzach ujawnią i też Was przekonają do tego mojego pomysłu. Tym pomysłem, zastępstwem tradycyjnego płaszcza dwurzędowego czy zapinanego <laughs> po prostu na jeden guzik, przewiązywanego paskiem, mam dla Was coś, co w tej chwili mam na sobie, czyli swetry, długie swetry, kardigany albo tak zwane swetry płaszczowe. Są to, jak mam nadzieję zauważyłyście, można było zobaczyć na początku tego filmu, swetry bardzo grube, z bardzo takimi ciężkimi wzorami i zapewniam Was, to są bardzo, bardzo ciepłe swetry, kardigany, płaszcze. Mają kieszenie, które są dosyć głębokie, także spokojnie Wam się komórka zmieści, bo to dla Was też jest duży problem, z tego co wiem, i klucze do samochodu. Przeważnie kardigany, te płaszczowe, mają pasek. Ja tego paska nie noszę. W tym kardiganie biegam teraz na co dzień, nawet przy tych temperaturach, które są na spokojnie. Ja tego paska nie noszę, dlatego że ja po prostu nie lubię pasków. Natomiast panie, które chcą ten kardigan bardziej jakoś tam sobie uformować, czy pokazać się troszeczkę, nie wiem, podkreślić swoją talię, jak najbardziej te paski można wykorzystywać. Już nawet widziałam, <laughs> że jedna z pań z klientek wykorzystała pasek jako taką apaszkę, niewielki szalik. Też naprawdę świetnie się to prezentowało. To świetne rozwiązanie, świetny pomysł, także dziewczyny, gratuluję Wam Waszej pomysłowości. Żeby Was nie zanudzać, połączyłam kilka tematów w jedne. Do kardiganu nie tylko jakieś eleganckie spodnie, nie tylko spodnie w kant, ale typowo leginsy, o które bardzo często się pytacie. Teraz te leginsy, dziewczyny, jak najbardziej tak zwane woskowane albo typowo skórzane. Ja na sobie mam w tej chwili woskowane, skórzane zostawiłam na inną okazję. Woskowane, tak jakby są też z ocieplaczem w środku, czyli na taką typową pogodę jesienno-zimową, przejściową, jaką teraz mamy, spokojnie założycie i nie zmarzniecie. Buty jak najbardziej dalej obowiązują ciężkie, tak jak ja mam w tym momencie, to typowo w militarnym stylu, albo zakładacie bardzo elegancką jakąś fajną szpilkę Ewentualnie wysokie kozaki, które będą pasować do kardiganu lub do wybranej torebki. Co jeszcze? Biała koszula podstawa. W tej chwili też mam na sobie białą koszulę akurat z krawatem. Mam nadzieję, że to jest w miarę dobrze widać, czyli taki typowy casualowy outfit. I pytacie mnie o kapelusze. Są, dotarły nowe. To są kapelusze typowo skład w 100% wełny. Rozmiar uniwersalny, dostępne są w trzech kolorach, z tego co pamiętam. Czarny, klasyczny, ten, który ja mam na sobie, jasno-beżowy i taki fajny karmelowy, bardzo ciepły kolor, troszeczkę cieplejszy niż ten kardigan, który mam na sobie. Mam nadzieję, że króciutko, nie zanudzając Was, nakreśliłam mniej więcej temat, że mogłyście zobaczyć, jak to wygląda, z czym to jeść, jak to połączyć, że jest pasek, jak wyglądają sploty. Ja mam bez kaptura, są też z kapturem kardigany, które są dostępne w kolekcji. I co najważniejsze, dziewczyny, w przyszłym tygodniu, myślę, na spokojnie wprowadzę Was jeszcze w świat jeszcze piękniejszych kardiganów, jeszcze ciekawszych modeli. Jest to specjalna kolekcja, wydaje mi się, że to będzie dosyć krótka kolekcja, ale są panie, które są bardzo nią zainteresowane, więc postaram się, na pewno bardzo chętnie pokażę Wam taką wyjątkową, unikalną kolekcję tuż przed samymi świętami, już w tym takim bardziej adwentowym czasie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Jeżeli macie pytania, piszcie, jak zawsze odpowiem i do usłyszenia. Pa!